Mam czyste buty. Cześć wszystkim, nazywam się Kuba. W dzisiejszym filmie przedstawię Wam trzy modele szafek firmy TAGRED. Pierwszą z szafek jest TA212. Która posiada 7 szuflad oraz centralny zamek. Również znajdziemy tutaj dwupoziomowy składzik. Szafka posiada również uchwyt, za który można transportować szafkę oraz 4 kółka. Szafka ta posiada wyprofilowany blat. W pierwszej szufladzie znajdziemy grzechotkę w rozmiarze 1/2 cala, 3/8 cala oraz 1/4 cala. Oczywiście do tego nasadki, przedłużki oraz przeguby. W drugiej szufladzie znajdziemy klucze nasadowe typu Torx, krzyżakowy, imbus oraz płaski. Oczywiście bity również. W trzeciej szufladzie znajdziemy klucze płaskooczkowe oraz typu poligon. W czwartej szufladzie mamy śrubokręty krzyżakowe oraz płaskie. W piątej szufladzie mamy imbusy oraz torksy. W szóstej szufladzie znajdziemy szczypce Segera, obcinaczki, kombinerki, klucz nastawny, młotek oraz wybijaki. A szuflada numer 7 jest pusta na dodatkowe narzędzia. Kolejnym modelem szafki jest TA214. Również posiada centralny zamek oraz dwupoziomowy składzik. Oczywiście rączka transportowa i 4 kółka. W szafce został zamontowany metalowy blat, dodatkowe sortery oraz pojemniczek na klucz. W pierwszej szufladzie oczywiście znajdziemy grzechotka 1/2 cala, 3/8 cala, 1/4 cala. Do tego nasadki, przedłużki, przeguby oraz dodatkowo nasadki do felg. W drugiej szufladzie znajdziemy nasadki, imbusy, torksy, płaskie oraz krzyżakowy. W trzeciej szufladzie mamy klucze płaskooczkowe, szczypce, klucz dynamometryczny oraz imbusy oraz torksy. W czwartej szufladzie mamy śrubokręty płaskie oraz krzyżowe.
W piątej szufladzie mamy torksy oraz imbusy typu młotek. W szóstej szufladzie mamy klucze typu L oraz suwmiarka. W siódmej szufladzie mamy szczypce zegera, obcinaczki, kombinerki, klucz nastawny, młotek oraz wybijaki. Ostatnim modelem szafki narzędziowej jest TA216. Jest to ta sama szafka co TA214, tylko z innym wyposażeniem. W pierwszej szufladzie znajdziemy grzechotki 1/2 cala, 3/8 cala oraz 1/4 cala. Do tego oczywiście nasadki, przedłużki oraz przeguby. W drugiej szufladzie znajdziemy klucze płaskooczkowe typu poligon oraz łamane. W trzeciej szufladzie mamy śrubokręty zwykłe oraz izolacyjne. W czwartej szufladzie mamy szczypce zegera, morsy łamane oraz obcinaczki kombinerki. W piątej szufladzie mamy zestaw do wyciskania tłoczków. Tutaj jest prawy oraz lewy. W szóstej szufladzie mamy szczypce do ściągania opasek oraz zakładania. W siódmej szufladzie mamy zestaw do ściągania sprężyn oraz do ściągania łożysk. Wszystkie szafki wykonane są z wysokiej jakości materiałów. Przede wszystkim narzędzia wykonane są ze stali chromowo-wanadowej. Myślę, że szafka przyda się każdemu majsterkowiczowi. Przede wszystkim można utrzymać porządek. Nie są narzędzia na stole pochowane, tylko po prostu w jednej szafce mamy wszystkie potrzebne narzędzia. To na dzisiaj już tyle. Mam nadzieję, że film się podobał. Jest to nasz pierwszy, ale na pewno nie ostatni film. Zapraszamy do polubienia filmu, udostępnienia oraz ewentualnie subskrypcji.